Snajper 3210, ja was witam bardzo serdecznie w pierwszym na moim kanale odcineczku ze Sky... Nie, nie, nie ze Skywars. Tym razem z serii na single player i poczekajcie, bo myszka mi się ścina. I dzisiaj rozpoczyna się nowa seria 16 stycznia, tak naprawdę postaram się to wrzucić 17. Boże święty, co mi się z myszką dzieje? Seria snajperskich przygód. Ona będzie rzadko. Od razu mówię, ona będzie rzadko. Ale dobra, nie będę już więcej mówił. Pozbieramy sobie drewna, ponieważ to jest podstawowe itemy, że tak powiem, na początek takich przygód, żeby w ogóle myśleć o przygodach. Tam kryje się jakaś fajna góra, na pewno będę chciał ją zwiedzić kiedyś. A teraz cóż, teraz będziemy, to będą odcineczki, myślę, po 10 minut, będę starał się to kontrolować. No ale cóż, cóż. Te odcinki będą, myślę, że mniej przerabiane, bo to też... O, tam mamy taką fajną... Oj, ja myślałem, że tam jakieś kuropatwy są. Dobra, tutaj zabiję tym owcem. Jedna wełna. O, na łóżko będzie idealnie. Dobra. Dwa. I trzy. Okej. Ja jeszcze tutaj sobie pozbieram i myślę, że nasz domek będzie na sawannie właśnie. Zrobimy sobie szybko crafting table. No dobra, wszystko jest na deski przerobię. Dobra, mamy craftinga. Dobra, pójdźmy już tam. Jakby co tutaj, no to sobie. Kurde.
Ja no już nie pamiętam. Ale może... Nie, dobra. Abyście... Bo ja w ogóle zapomniałem, jak się stawia checkpoint. <laughs> Wiem, to bardzo żenujące. Abyście wiedzieli, jak się go stawia, to prosiłbym was, napiszcie, bo ja naprawdę tego nie wiem. A mogę teraz jeździć na koniu? O, mogę jeździć na koniu, no to...
O ja pierdolę!
Ej, ale tam. Tam ja chcę. Nie, dobra. Na razie do koni szczęścia nie mamy. I teraz sawanna czy bagna? A może by to połączyć? O, w ogóle moim zdaniem moglibyśmy zrobić sobie domek na drzewie. Tam będzie kopalnia. W ogóle na jakim ja... Właśnie. Ale to będziemy robić dom na drzewie. Przynajmniej będę się starał robić dom na drzewie. Ale najpierw myślę, że przydałoby się... Dobra. Albo na razie będziemy mieli taki mój okopiec i napiszcie w komentarzach, co to ma. O, co tutaj? Dobra. Bo tam żelazo to później pójdę kopać na pewno. W ogóle napiszcie, jaka to ma być, jaką wy byście chcieli, żeby to była seria, czy bardziej taka, żebyśmy... Co ja robię? Żebyśmy chodzili gdzieś, czy po prostu, żebyśmy się stale gdzieś osiedlili i po prostu zamieszkali. Ja na razie robię taką lepiankę małą. Boże, ja najpierw muszę obczaić w ogóle chodzenie w tej grze. Dobra, to będzie nasz początkowy dom. Ja sobie zrobię takie chwilowo podstawowe itemy. Dobra, mamy miecz. Myślę, że zrobimy sobie siekierę.
Dobra, tak, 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 tak. No i żeby już wyczerpać te patyki, to zrobię też drewnianą motykę. Dobra, teraz pójdę na takie małe polowanie. Jak będę miał jedzenie, to się spotkamy. Dobra, mam już jedzenie, teraz muszę wrócić do tego swojego domu. Głód mi się powoli <laughs> wyczerpuje, już nie mogę sprintować. Dobra, zjem sobie tam trochę. No i w domu to se upiekę. Już zjem sobie to jedno teraz. No, myślę, że jest dobre. Pierwszej nocy nie będę walczył, ale potem chciałbym spełnić, żebym miał dużo właśnie walek z potworami, chodzić na zewnątrz i po prostu walczyć. Ale dobra, najpierw pozbieramy sobie kobla, zrobimy te podstawowe itemy i sobie te jedzenie. O, już tutaj węgiel akurat się zastanawiałem, czy robić węgiel drzewny, czy znajdę. No i chyba znalazłem właśnie. Dobra, 11 robimy sobie piecyk, bo nie chciałbym jeść <clears throat> surowego mięsa. No, i wy się przetopcie, a ja zrobię nam łóżko. Dobra. W ogóle fajnie byłoby tak, gdyby powstało łóżko na przykład w tylko tych trzech kolorach, nie? Mi by się tak podobało, że... Dobra. Sypialnię mogę sobie zrobić tutaj taki mały pokoik. O, taki akurat. O, już raz próbowałem taką serię nagrać, to nagrałem chyba 15 odcinków i ani jeden nie trafił na YouTube'a. Dobra. Myślę, że to...
Nie no, najgorzej nie jest. Taka najpierw mała lepianka, a potem myślę, że będzie to jakaś ładna willa, albo po prostu będziemy czekać, żeby się osiedlić. Okej. Ja tutaj jeszcze zjem schabowego. Okej. Stworzę skrzynkę. O. Tak. O i chyba to dam sobie tak. O już. Dobra, tam widzę, że już się robi ciemno. A na pewno jeszcze schody zrobię. Na pewno zrobię schody. Okej. Ja się przestraszyłem. Dobra, robię pochodnie. Robię pochodnie. Jedną pochodnię dam tu. Jedną pochodnię dam tu. I jedną pochodnię dam tu. No i ładnie. Taki początkowy domek. W ogóle w jakim trybie ja gram? W ogóle poziom trudności normalny, czyli jest dobrze. To dobrze. Dobra. No i co? Odcinek będzie krótki, no bo taki mały odcineczek, szczerze mówiąc. Potem będę chciał pójść tutaj. No właśnie, jeszcze łopaty nie zrobiłem. No a potem... No, albo wiecie co? Jeszcze na tym odcinku zrobię tutaj schody tam i to będzie koniec. Bo nie chce mi się jednak teraz kończyć.
Dobra, żeby to najpierw miało ręce i nogi. No. W ogóle będę musiał to sobie zaplanować, jak będą wyglądać te pokoje, jakby izby. 14, 15. Planuję w ogóle sobie taki swój cały domek. Ale to się po prostu tak lepiej wchodziło. O, o. I ładnie, chyba że zrobię to jeszcze. Trochę. Nie no. Tak, albo... O, jest dobrze. Dobra. Jest dobrze. Dobra, a więc to by było na tyle w tym materiale. Ja wam bardzo dziękuję. Ten odcineczek taki króciutki. Zrobiliśmy, jak widzicie, no fajnie, że możemy już płynnie wchodzić. Mamy 3 pokoje łącznie z tym. Jest noc, a więc ja idę spać i do zobaczenia następnego ranka.